Hejka widzowie, w dzisiejszym odcinku na moim kanale jest specjal. Robimy, kupujemy wszystkie konie w Horsevaelly i myślę, że będzie, będą dwa party, bo mi nie starczyło jeszcze hajsu, ale no. Dobra. Mam Knapstrooper. Teraz tego kupujemy. I co my jeszcze mamy kupić? Tego, tego poni trzeba kupić przecież. Mhm. Dobrze, teraz tego. Wiecie, tego pełnej krwi za dziewiętnaście k, tak. Czekamy teraz na zmianę. Zmianę. A nie, jeszcze kwater trzeba kupić, bo ja nie mam kwater przecież. Nie mam kwatera, co nie? No nie mam, ale i tak muszę wszystkie konie kupić. Te, które mam, sobie kupię na końcu ogólnie. Okej, kupuję wszystkie konie. Kupuję teraz wszystkie konie. Jak coś. Bo to jest taki specjal ogólnie. Jakby ja, co nie, kochani, mega cieszyłam się, jak zaczęłam to nagrywać. Patrzcie, mam teraz tyle koni ogólnie. Morgana sobie na końcu kupimy i za, za pięć min z M i Ana. Bo ja potrzebuję te plopsy, takie paint kupić, w ogóle to konie trzeba kupić. Adusia, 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 Adusia. To, to, to. Tego potem może kupimy te. Chodzi mi, tego będziemy musieli na pewno jeszcze kupić. To jest, patrzcie, były, patrzcie, to jest ciągle chłopak, ja wszędzie poluję na dziewczynę. Jakby no, what? Omega jakiegoś? Nie, sorka, nie. Nie sorka. Daję, daję free konie, daję konie tylko na rozdaniach. Daję konie tylko na rozdaniach. Tylko na rozdaniach. Nie daję teraz. Daję teraz. Co się stało? Co się stało? Coś tam się stało, coś się stało. Ogólnie tu widzowie mnie proszą o free koniki, ale ja mówiłam, ja daję tylko konie na rozdaniach co tydzień i i ten, rozdaniach i konkursach, a konkurs już za kilka dni, więc też fajnie. Więc no, cieszcie się. Matka, oni ze mną chodzą, ja nie lubię, jak to chodzi, ale no lubię, lubię. Ale dobra. Mamy już trochę koni, muszę sobie na mojej liście wyhaczyć. Mamy już dużo. Mamy tak. Mamy mój koń, mamy teraz jeden, dwa, trzy, mam jeden, dwa, trzy, no mam dużo.
Potem sobie je nazwiemy na koniec odcinka. Kochani, właśnie tu jest fryzyjski, więc kupiłam go. I w ogóle patrzcie, jest mega mało koni. Poznikały. Ale dobra, kupiłam fryzyjskiego i czekamy, bo muszę Clyde'a jeszcze kupić. <clears throat> Sorry, ale mam chrypę. Mam Fresian, Morgan, Fresian, Fresian. Y, czekajcie, co? Czekajcie. Ogólnie, kochani, została minuta pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No, zaraz będziemy ten. No, tak. I my tutaj sobie czekamy teraz właśnie. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ui, dobra, idziemy ogólnie Fresiana już kupiliśmy. Knapstrooper też. Arabiana. Arabiana jeszcze. Jezus Maria, zapomniałabym. No i w kolejnym jeszcze odcinku, kochani, będzie jeszcze jeden z tego odcinek, bo w jednym po prostu się nie wyrobimy ze wszystkim, rozumiecie? Rozumiecie, o co chodzi. Zobaczymy, czy to jest dziewczyna. Nie. No to yy, zobaczę, czy ten jeszcze jakieś koniki. Nie, dobra, no to to już kupiliśmy. I ogólnie nie kupiłam kilku koni, ale nie ma też, no, no kupimy je w kolejnym odcinku. Ale ogólnie teraz nazwiemy sobie te wszystkie konie. I no niektóre na pewno wam oddam, ale tego nazwiemy... Nazwiemy... Yy, nazwiemy sobie go na razie... Wiem, wiem, kojarzycie tę nazwę, ale dawajcie mi też znacie, jak mogę je nazwać, bo ja już nie mam pomysłów. Ja mam Aplopsuszczę tego pucyka. Zobaczmy, czy można na nim jeździć. No nie mogę. Pony, ponies. Pony people, pony, P, E, Apple, pony people. E, no, to też możecie kojarzyć skądś, ale nie wiem, czy kojarzycie. Arabiana to nazwiemy mm, Bigos. Tak, Bigos na razie, Bigos. Wydawajcie mi też znać właśnie, jak mam nazywać niektóre. Teraz tego. Knapi. Dusty Quester. Teraz tego. Dzięki, dzięki. Dziękuję wam, że tak mówicie. To nazwiemy go chyba Rudy. Ruda. Ruda. Tak, to jest chyba dziewczyna. Jak nie, to zmienimy na Rudy, ale dobra. Rudy, dobra. I tak muszę zmienić na Rudę. Ru... Rudy. Dobra, ogólnie możecie mi właśnie pisać, jak mamy nazwać. Co jeszcze? Tego nazywam. Co, co to jest ten?
Blood, tak, Blood go nazwiemy. Byle o, o, nie, ja myślę tak, bo to jest koń pełnej krwi, no to Blood. Pasuje do niego. Ale dobra, jakie mamy jeszcze nazwanie tego? O, właśnie tego. Nie wnikajcie, ale no muszę go jeszcze nazwać. W L Veli wersji nie. Nazywamy byle jak po prostu, żeby się jeszcze ten. No i to jakby są te wszystkie koniki, które mam na razie po tym specjalu, ale oczywiście będzie ich też więcej, bo będę nagrywała z tego część drugą, więc no. Pa, pa!